Kolejny piękny dzień w moim życiu, czyli oczywiście w życiu n3jxioma. I wiecie co? Już się wpieniłem. Zapytacie się, na co się wpieniłem? Powiem wam tak, sprawa jest śmiertelnie poważna. Mianowicie, gdy układasz sobie puzzle z młodszą siostrą, już jesteście pewni sukcesu, a tu nagle się okazuje, że brakuje wam 3 kawałków. No i stwierdziłem, że jak już mi puzzle zmarnowały ten fantastyczny, przepiękny dzień, przepiękny poranek, no to czas się wkurzyć jeszcze bardziej i zagrać drafta. A może raczej odpaść z drafta. Serio, nie pamiętam, kiedy ostatni raz grałem drafta i powiem wam szczerze, że dobrze mi z tym, moja psychika się jakoś tak w miarę uspokoiła. No, ale czas do tego wrócić. Zagrajmy sobie 4-3-3 ofensywnie, moja ulubiona formacja, więc mam nadzieję, że też jakiś kapitan będzie fajniejszy. Mamy Bale'a, mamy Sancheza i dlaczego mi telefon... A, stop, jak wibruje, kurde, no pogrzało cię panie, co pan? Cicho, ty nie świruj mi tak. O, poleciał na łóżko, jest bezpiecznie. Dobra, z tych zawodników chyba Bale będzie najbezpieczniejszą opcją. Messi ma lepsze wersje, tak samo pozostali zawodnicy, to weźmy już sobie Garetha Bale'a, niech będzie on. Także Gareth Bale zapraszam do składu. Zobaczmy sobie napastnika, może się nam uda dźwignąć informa Ronaldo. Uuu, nie, dobra, nie uda się. Jest za to Icardi, ale ja Icardiego po karierze jakoś średnio wspominam, a Iheanacho w zupgrade'owanej wersji złotej wygląda naprawdę intrygująco. I tego zawodnika sobie wezmę. Zobaczmy lewe skrzydło. Na lewym skrzydle kto tutaj będzie? Jest Nani, Insigne. O, lolo, ho, ho, ho. O matko boska. Czuję, co by się stało, gdybym wybrał Hazarda, ale Neymar jest moją ulubioną kartą, no ale Ronaldo 99 to jest jednak Ronaldo 99, nie oszukujmy się. Dobra, środkowy pomocnik. Tutaj nie pogardziłbym jakimś Modriciem. Fajnie by był, o matko boska. O, ale za to jest zupgrade'owany Piotrek Zieliński. Na razie biorę każdego z innej ligi, co średnio dobrze wróży. O, ale teraz w końcu się coś pojawiło bardziej sensownego. Niech będzie to Jordi Alba. I kolejny środkowy pomocnik, może teraz ktoś nam się trafi z La Ligi Santander, wtedy ta lewa strona mogła być taka właśnie hiszpańska. No nie, no jest Fernandez. Ale czy Hamzik? Nie no, Hamzik nie ma tak trzech połączenia z Zielińskim. No chyba że Zielińskiego byśmy sobie ustawili jakoś na SPO. No dobra, na razie sobie wezmę... Niech będzie ten Hamsik. Najwyżej jakoś to później pozmieniam. A, nie mogę przesunąć piłkarza na pustą pozycję. Dobra, mniejsza z tym. SPO. Kto będzie na SPO? Scott Barkley, Eriksen, GC. O, matko, słabiutko. Bardzo słabo. I tutaj chyba będzie mi najlepiej wybrać kogoś z La Ligi Santander. Niech to będzie Garcia. Jakiś napastnik się nam trafi z La Ligi Santander i to może jakoś to fajnie wszystko połączy. Co do obrony, to tutaj jest po raz kolejny słabo.
No po prostu słabo. Nie będzie Musacchio. Następny zawodnik, środkowy obrońca będzie to kto? John Terry, La Liga Santander. O, jest Rafael Varane. Fantastycznie. Varana sobie z przyjemnością wezmę. I prawy obrońca, kto tutaj będzie? Perez, Florenzi, Aurier i Kai Walker. No to niech będzie Kai Walker. I o fuck, mogłem wziąć Florenciego. Dobra, nie pomyślałem o tym. Mniejsza z tym. Wy wiecie, jak ja układam drafty. Ja ich nie układam, ja po prostu sobie wybieram losowo zawodników. Także na bramkę będzie Sirigu oczywiście z La Ligi Santander. No nie mamy zbyt dużego wyboru, niech będzie też Rulli. I kto tutaj będzie? Martinez. No i Casemiro będzie zdecydowanie dobrym wyborem, także Casemiro zamiast Hamzika. Dostajemy Messiego, Hazarda, Fekira. Lionel Messi niech będzie, ale Eden Hazard mi się pojawia któryś raz już. Następny zawodnik Wakaso, La Liga Santander. To niech będzie to Mertens czy Insigne? Mertens czy Insigne? Mi się osobiście lepiej gra Insigne mi się lepiej gra, więc wezmę sobie właśnie Insigne. No nie ma tu nikogo, to niech będzie Son. Dwóch zawodników do końca i jest szansa na napastnika maleją. O, jest i napastnik, ale nie koniecznie takiego chciałem. No dobra, niech będzie Mertens. Może być i Mertens, to zaraz się okaże, że jednak użyjemy sobie tutaj Zielińskiego, Hamzika i zrobimy jednak ten fragment z Napoli w sumie w całości. Jest jeszcze Hysaj. No i Hysaja też sobie weźmiemy. O proszę, to ja teraz będę miał nie lada zagwozdkę, jak to wszystko ustalić. Skład prezentuje się następująco, chyba to jest wszystko, co tutaj mogę zmienić i co tak mogę ustawić. No i w sumie się udało mi zrobić połączenie dwóch lig. Mamy tutaj oczywiście Serię A, gdzie mamy z całości Napoli, na dobrą sprawę to jest połączenie Napoli z kilkoma różnymi zawodnikami z Ligi Santander. Skład jest oceniony na 186, więc nie jest najgorzej. Zobaczmy sobie, jakiego menedżera nam wybierze. Dobra, niech będzie Ronaldo. Ronaldo będzie miał 10 punktów zgrania, a nie 9. To niech będzie. Menedżera mamy wybranego, moi drodzy. Podsumowanie trybu FUT Draft. Najlepsi zawodnicy to Ronaldo, Hamsik i Alba. No i tak jak powiedziałem wcześniej, ocena to 186. Grajmy. Mamy przeciwnika, moi drodzy, w pierwszym drafcie, mam nadzieję, że nie ostatnim, zagramy z Jamesem BPL Squad, ale on miał napisane Squad Draft, to oznacza, że to jest chyba Polak, na pewno to jest Polak, Squad Draft. O matko boska, patrzcie na jego atak. Gabriel Jesus, tak się chyba go czyta, i Sergio Kun Aguero, no perfekcyjny po prostu, naprawdę. Matko boska. Nie pogardziłbym takim atakiem, zdecydowanie. Insigne, Lorenzo Insigne na skrzydle fantastycznie się uwolnił. Insigne, wejdziemy sobie w pole karne, takie strzał będzie! Ajajajajaj, myślałem, że jeszcze uda mi się minąć tego... To był Pepe bodajże, tak, to był Pepe. No tutaj jednego minąłem z wodem, ale kurczę, no nie, nie. Mogłem podać, zdecydowanie mogłem podać, dopiero teraz to zobaczyłem, wcześniej klapki na oczy i tylko strzał. A gdybym podał, by było tutaj zdecydowanie 1-0. Moja wina.
O fuck, słupek. To może Hamzikiem z dystansu to było i... Ja byłem pewien, że to jest gol, naprawdę. Ale to był bardzo dobry pomysł, żeby łupnąć sobie właśnie Hamzikiem z jakiejś większej odległości. Spróbujemy poprawić to dośrodkowaniem, ale nie, no znowu Hugo Lloris, kurczę. Ależ teraz kontratak się nam szykuje. Lorenzo Insigne ze skrzydła. Zejdźmy sobie do środka Berbatow spinem. Dlaczego nie zrobiłeś Berbatow spina? No dobra, trzeba to jakoś ratować. No, kurczę. Sami słyszeliście na padzie, że naciskałem te przyciski. Czemu tu mi nie wszedł Berbatow spin? O nie, ale teraz mnie zgubił. I to jest Gabriel Jesus i my go już nie dogonimy, ale na szczęście nie uderzał ani technicznie, ani po dłuższym słupku. Gdyby tak uderzył, to to by była stuprocentowa bramka, a tak nie ma. Kolejne dośrodkowanie. Piotrek Zieliński nie wygrał pojedynku główkowego, było groźnie, ale teraz Rui za to beznadziejny błąd. Nie, i tu będzie gol na własne życzenie. Rui, jakżeś to wybił. Ale głupio stracony gol, naprawdę. Strasznie, kurczę. Dlaczego tak słabo to wybiłeś? Ja nie chciałem do niego wybijać, tylko na radarze był jeden wolny, kurde. Ajajajajajajaj. Teraz Mertens, Mertens po długim słupku, Mertens, ale broni Lloris, nie. Koniec pierwszej połowy, 1-0 dla przeciwnika po 45 minutach. No i mam świadomość, że ja dużo błędów zrobiłem, ale też niekoniecznie wszystko poszło po mojej myśli. Dobra, koniec pierwszej połowy, więc czas na zmiany. A zmiany sobie zrobimy takie, że Insigne zejdzie. Zamiast niego się pojawi tutaj Gareth Bale ma chyba lepsze przyspieszenie. Tak jest, Gareth Bale na atak Iheanacho, nie, Mertens może zostać. Tutaj możemy sobie dać Messiego. No i okej, niech wejdzie Messi i Bale. To będzie dobry pomysł, tak myślę. Fantastycznie Gareth Bale, ale goni go tutaj Rafinha, ale to nie powinien być dla niego żaden problem. Tak też się dzieje, Walicik w banalny sposób omija zawodnika, strzał, nie ma bramki. Broni znowu Hugo Lloris, przepotężne uderzenie. No coraz więcej tych zawodników tutaj na super ofensywnym w polu karnym przeciwnika, ale co z tego, jak te rzuty rożne kompletnie, kurczę, nam nie wychodzą dzisiaj. Alba, podajmy sobie tutaj. I jeszcze raz. I Casemiro, o Boże, strzał Casemiro z takiej... O, no jakim cudem on znowu się tak łatwo przedarł przez nasze pole karne, to ja nawet nie wiem. Wiem, że Varane teraz wyczyścił po prostu przepięknie. Mertens, co robi Casemiro w ataku, jak mamy tylu fantastycznych zawodników? Nie wiem, ale byłem pewien, że Casemiro strzeli bramkę. No nie, nie strzelił. A, jak blisko tu było. No to jest czerwona kartka na 100%, ale obrońcy mimo wciskanego pressingu... A, żółta? No dobra, to teraz w tym momencie przeciwnik został pokrzywdzony, to powinna być ewidentnie czerwona kartka, on był sam jedyny. No, ale kompletnie nie wiem, dlaczego go tak przepuścili, ale ładnie go tutaj wyciął. Tylko teraz pytanie, czy on umie wykonywać rzuty wolne?
Odpowiedź brzmi tak, umiał. No nie, znowu tak, kurna mać! Dlaczego? Czy moi obrońcy dostają jakiegoś paraliżu? No nawet teraz, nie, nie wierzę w to, jest, nareszcie! Jakie tu było zamieszanie, Matko Boska! Ale to wpadło w końcu, nareszcie. No, to musiało już wpaść, mamy 2-2, tak jest! Tak jest! Casemiro do Messiego. Messi, Messi, ale Lloris znowu paruje piłkę. On jest zdecydowanie man of the match dzisiaj, serio. Znowu dośrodkowanie, Hamzik, tu jest znowu Varane, Varane! Nie ma bramki, nie! Nie wierzę. Znowu rzut rożny, mój Boże. Dobra, trzeba dać sobie atak całą drużyną i zmieńmy adresata. Może ktoś inny tutaj dośrodkuje. Może to będzie Lionel Messi, który wykona tutaj fantastyczne dośrodkowanie. Mam nadzieję, że tak będzie. Messi, w tobie nadzieja. Messi dośrodkowanie, tu jest Gareth Bale. Jest jeszcze Cristiano Ronaldo. To może dobitka, strzał! Nie ma! Jeszcze raz! Ktokolwiek! Będzie dogrywka. Ja pierdzielę, jak mi serce bije. Pamiętacie statystyki po pierwszej połowie, gdzie ja miałem chyba 5 czy coś? 5 strzałów jakoś tak? No to sami widzicie, kto w tej drugiej połowie zasłużył na te dwie bramki. To ja, tak, to byłem ja. Mertens oddaje, tu jest Varane, co robi Varane w ataku? A no tak, ja mam przecież atak całą drużyną. Stop, to ja to sobie zmienię na zrównoważony, żeby nie stracić szybko bramki w tej drugiej połowie. Messi, Messi, obok niego Pepe, ale Messi widzi, że ma sporo miejsca i to zrobi. Messi, Messi, to jest 3-2, tak jest, fantastycznie Lionel Messi! Ależ to pięknie zrobił, idealnie! Po prostu perfekcyjnie, chociaż przyznam szczerze, sporo szczęścia tutaj mieliśmy, że Pepe ostatecznie tego nie przechwycił, ale strzał był idealny, dokładnie taki, jaki sobie wymarzyłem. Lionel Messi. 2 minuty doliczone, tylko 2 minuty, moi drodzy, dzielą nas od tego fantastycznego comebacku i tak jest! Było 2-0, jest 3-2, wygrywamy ten mecz, no fantastyczny. Szczerze powiem, że jeden z najlepszych comebacków, jakie zrobiłem kiedykolwiek, bo pragnę przypomnieć, że do 70 minuty przegrywaliśmy 2-0. Elegancko, naprawdę pięknie, jestem bardzo zadowolony. Zdecydowany man of the match to Gareth Bale, który zdobył bramkę, tą bardzo arcyważną bramkę, pierwszą, która przełamała to wszystko. Później oczywiście zaliczył dwie asysty, no i na dobrą sprawę chyba śmiało postawię na niego od pierwszej minuty w następnym spotkaniu. Okej, pierwszy mecz wygrany 3-2, lećmy dalej. Przeciwnik numer 2, bez zbędnego przedłużania, zobaczmy, jaki ma składzik, z kim się tutaj zmierzymy. Czy to jest następny Polak? Skład draft znowu?
Wydaje mi się, że tak, ale atak jest fantastyczny. Bale, Suarez, Ronaldo, Toty. No ze środkiem pola jest nieco gorzej, ale to podobnie jak u mnie na dobrą sprawę. No i obrona też jest niczego sobie. Naprawdę bardzo dobry draft oceniony na 187. Tak jak powiedziałem, robimy zmiany na prawe skrzydło Bale, a Insigne sobie przesunąłem na SPO. Zobaczymy później co z Messi. Super, super piłeczka, tutaj jest Mertens, Mertens i nie... Dlaczego taki słaby strzał, ja się pytam. Nieco mocniej, nieco więcej siły w to włożyć. No i kurczę, zdecydowanie lepiej by to wyglądało. Teraz sobie dośrodkujmy... O, dobra, to może nie dośrodkujmy w taki... Boże, co to za strzały, co to za przycięcia. Mertens, Mertens, Mertens oddaje do Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo jeszcze dobitka! Zablokowane te wszystkie strzały. Fantastyczna piłka. Mertens, Mertens, no to już musi być jeden do... Nie, nie wierzę w to, że tu nie ma bramki, naprawdę, Mertens, chłopie. <gasps> Nawet... What? Ale tu szybko przeleciało. Koniec pierwszej połowy, po 45 minutach mogę śmiało powiedzieć, że mecz jest naprawdę bardzo wyrównany. No i tyle. Zrobię sobie jeszcze zmiany i wprowadzę sobie w końcu tego Messiego. Dam go sobie na SPO. I tyle. O nie, drugą połowę przeciwnik rozpoczyna od razu wlotem Ronaldo w nasze pole karne. Tutaj próbuje jakoś rozciągnąć, mamy podanie! Broni bramkarz, ale nas uratował teraz. Jordi Alba ucieka Carvajalowi. Alba holuje akcję, Alba będzie podawał w pole karne i tam fantastycznie się przygotował Gareth Bale, ale strzału tutaj nie oddamy. Za to będzie dośrodkowanie i gol! Tak jest! A strzela to Mertens! Koleś, który ma 1,63 m, 1,72 m, bramkę z główki. Jak? Nie mam pojęcia, ale mamy 1-0 w 58 minucie. Messi fantastycznie wypuszcza Mertensa i Mertens to jest szansa na... Oj, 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 oj. Dlaczego takie w ogóle są przycięcia małe? One są strasznie irytujące. Płynność gry strasznie na tym traci. Casemiro daje do Messiego. Messi strzał finezyjny i to jest 2-0, moi drodzy. No, nie chcę nic wróżyć, bo w sumie w poprzednim spotkaniu też prowadziliśmy 2-0 w 70 minucie, ale tu jest 76 minuta, 2-0 i chyba mogę powiedzieć, że wygrywamy ten mecz. O, właśnie o tym mówiłem. 80 minuta i 2-1. Ostatnia akcja tego meczu, przeciwnik wciąż przy piłce i na granicy naszego pola karnego. Uuu, ho, ho, ho. Było blisko, ale wygrywamy drugi mecz 2-1. No, co powiem, mecz naprawdę bardzo fajny, wyrównany, były akcje zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie, no ale ostatecznie chyba wygrał lepszy, tak mi się wydaje, że mogę powiedzieć, że wygrał lepszy, ale jak widzicie, różnica w statystykach naprawdę minimalna. Kolejna wygrana, także czas zagrać trzeci mecz. Mamy kolejnego przeciwnika i to chyba nie jest Polak. Po raz pierwszy nie gramy z Polakiem w dzisiejszym odcinku. Tak, jest draft skład, to nie jest Polak, a jego skład to jest również Mertens. Mamy oczywiście jego lepszą, chyba najlepszą wersję. Messi na ataku, Özil na SPO i w ogóle co to jest za drużyna? No ma 57 zgrania, what the fuck.
Mamy 1-0 w 18 minucie, niestety Lionel Messi przeciwnika się odpalił. No i bardzo ładnie strzelił. Cristiano Ronaldo, strzał, dobitka! Jeszcze jedna dobitka, ale Petrze łapie. No matko boska, co to jest w ogóle za kontra, ja się pytam, no to było oczywiste, że on tu poda. Hamsik dośrodkowuje w pole karne, tutaj jest Gareth Bale. No niestety nic z tego nie wyszło, jeszcze raz poprawiamy. Znowu dośrodkowanie, tym razem druga noga Messi, to jest 2-1, czy... Nie, to jest samobój. No dobra, no to też może być, to też biorę w ciemno. Ważne, że mamy bramkę kontaktową, 2-1, o to chodzi. Koniec pierwszej połowy i statystyki na załączonym obrazku potwierdzają moje przypuszczenia, że to my mieliśmy więcej okazji i to więcej lepszych okazji od przeciwnika. Kontratak, tu jest Gareth Bale. Gareth Bale widzi tutaj... O Boże, Mertens, co ty sobie... Ale sobie piłkę odstawił, masakra. Ostatnia zmiana, jaką mogę wykonać, to będzie Iheanacho, który zmieni Mertensa, myślę, czy Messiego. Mertens czy Messi? Dobra, niech będzie to Mertens. I na atak Kelechi i Iheanacho, błagam, strzel coś. Koniec, no niestety przegrywamy ten mecz 2-1 w trzeciej rundzie drafta odpadamy. Szkoda, bo mam wrażenie, że jest to nieco niesprawiedliwy rezultat, szczerze powiem. Mieliśmy zdecydowanie więcej sytuacji, więcej strzałów, no a częściej wydaje mi się, że przeciwnik był sponsorowany przez szczęście w tym spotkaniu. No ale cóż, przegrywamy, czas otworzyć paczki. Tak więc zobaczmy, co dostaniemy za te dwie wygrane. Mam nadzieję, że jakieś fajne paczki tutaj siądą. Mamy dużą złotą paczkę premium i złotą paczkę premium, czyli paczkę za 15 i za 7,5 tysiąca. Chyba nie, chyba mamy paczkę za 25 tysięcy. O proszę, dobra, otwórzmy sobie najpierw tą słabszą. Zobaczmy, co będzie w środku. Jest to zwyczajna karta błyszcząca. Kto to jest? Lewy obrońca Portugalia. Będzie to Mario Rui, przepraszam. No wątpię, że mi się akurat przydasz. Ja składem z Serie A to raczej tak średnio grywam i w ogóle go tak trochę go chcę omijać. Do tego jeszcze Bruma, no ale oczywiście wszystkich sobie wyślemy na listę transferową. Może się sprzedadzą, może nie. I czas na drugą paczkę, czyli dużą złotą paczkę premium. Zobaczymy. 24 karty zawodnicy i karty jednorazowe, co najmniej 20 zł, 20 zł i 7 rzadkich. I co będzie w środku? W środku mamy błyszcząca karta, zwyczajna, no nic specjalnego to nie jest. Traore 80. Szkoda, że nie trafiła się żadna karta specjalna, szczerze powiem, tym bardziej, że teraz jest pełno kart Man of the Match i to tych takich fajniejszych, na przykład Ibrahimowicz jest, a my trafiamy no jedno wielkie nic. No paczki za drafta były żałosne. Dobra, to jak mam te 300 FIFA Pointsów, to jeszcze otworzę jedną taką zwyczajną za 300 FIFA Pointsów tak normalnie, czyli to jednak chyba była paczka za 15 tysięcy, tak mi się wydaje. I tutaj też po prostu błyszcząca karta, lewy pomocnik, Portugalia, BB. Nikt dobry to nie jest, tym bardziej nikt, który Żaden zawodnik tutaj nie jest nic wart, więc no to by było na tyle. Moi drodzy, jeżeli podobał się wam ten odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, dajcie znać, czy może chcielibyście, żebyśmy troszeczkę wrócili do tych draftów, bo od dłuższego czasu się od nich odciąłem. No i szczerze powiem, że nie żałuję, ten powrót nie był najgorszy, po tak długim czasie sobie wróciłem do tego trybu. No i dwie ładne wygrane, ta trzecia taka... Trzecia porażka taka... No. Tak więc umówmy się, że jeżeli wbijecie pod tym materiałem 5000 łapek w górę, to ja nagram następnego drafta. Co wy na to? Wydaje mi się, że jest to uczciwy deal. Także ja się z wami żegnam, zapraszam was na inne moje materiały. Na razie i cześć!
Get on the plane, but no carry-ons, but we carry hope. No.